Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marcin Zasada, witam Państwa. Naszym gościem jest Marek Wesoły, poseł Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Mówią, że gorszy od dzisiejszego bałaganu w Zjednoczonej Prawicy jest tylko ten w Legii Warszawa.
A to fakt. To fakt, że dzisiaj z Legii Warszawa jest wielki kłopot, a jeśli chodzi o Zjednoczoną Prawicę, to, to nie tyle bałagan, co rzeczywiście wszystko nam przykrywa wpadka, wpadka, którą, która, która już jest faktem, jeśli chodzi o Polski Ład i o ten chaos, o te dymisje, które tam się posypały. To naprawdę przykrywa wiele dobrych rzeczy, które robimy jako Zjednoczona Prawica i kładzie się troszeczkę cieniem na, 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 naszych, na naszych działaniach.
O, wie pan tylko, że... Tylko w Legii to jeszcze jest o tyle lepiej, że jej piłkarze nie strzelają sobie samobójczych bramek.
Panie redaktorze, no z tymi samobójczymi bramkami to, no tak jak mówię, no to ja uważam, że, że no niestety popełniliśmy tu katastrofalny błąd, jeśli chodzi o, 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 nie o cały Polski Ład, żeby była jasność, bo Polski Ład to jest szeroki program, bardzo szeroki, historyczny program. Popełniliśmy błąd w sferze podatkowej, źle to zostało przygotowane technicznie, źle to jest, źle to jest i, i powiem szczerze, że chyba też ja tak dzisiaj, jakbym to z perspektywy czasu, trzeba było zareagować na rzeczywistość, w której żeśmy to postanowili wprowadzić, bo przecież widzieliśmy kryzys inflacyjny Europy, widzieliśmy parę rzeczy. Trzeba było to również to brać pod uwagę w, w sytuacji, w momencie wprowadzania Polskiego Ładu, bo nam się dzisiaj wszystko nakłada i do Polskiego Ładu przypinają się rzeczy, które nie mają z nim nic wspólnego i za wszystko dzisiaj winna jest, winny jest Polski Ład czy, czy Zjednoczona Prawica. Na wiele rzeczy nie mieliśmy wpływu, bo przecież kryzys światowy, energetyczny, bo przecież inflacja, to, to, to nie jest, to nie jest, to nie jest nasza, nasza wina.
Wie pan, no, na które mieli, na niektóre mieliście. I widzi pan, dzisiaj a propos tych samobójczych bramek, minister Ziobro publicznie atakuje premiera Morawieckiego. E, europoseł Jaki mówi, oskarża prezydenta Dudę o zdradę. To wy może nazwę zmieńcie, bo Zjednoczona Prawica to wie pan, to tak oksymoron trochę.
Dopóki jest zjednoczona, to nazwa pasuje. Panie redaktorze, proszę wziąć pod uwagę, że no jesteśmy, jesteśmy, to nie jest jedna partia, tutaj to jest jedna koalicja w ramach jednej Zjednoczonej Prawicy, mamy kilka ugrupowań.
Ale jakieś konsekwencje za tego typu wystąpienia? Wie pan, zdrada?
To jest naturalne, że dys- ale a, no, no ja nie wiem, no to konsekwencje powinni, jeśli, jeśli, jeśli Patryk Jaki coś takiego powiedział, no to, no to by, też jakby poddał się ocenie wyborców i zobaczymy, jak to, jak to, jak to będzie wypadało w najbliższych wyborach.
Prezydencie Duda, zdrada Polski?
My musimy jakby patrzeć na interes Polski, na interes Polaków. Czasami trzeba w takim, w takim, w takim systemie rządzenia kompromisów. Niepotrzebne są daleko idące stwierdzenia i słowa na zewnątrz wyrzucane, bo polityk powinien być jednak wstrzemięźliwy, raczej działać, aniżeli rzucać na wiatr różnego rodzaju obelgi, czy, czy też oskarżenia, czy, czy zarzuty. Powinniśmy raczej skupić się na, na pracy, na działaniu, na szukaniu jednak mimo wszystko najlepszych rozwiązań dzisiaj, bo, bo do roboty jest wiele i, i trzeba raczej usiąść przy stole i zacząć się dogadywać. To, co nas dzieli, odsunąć na bok, to, co nas łączy, wzmocnić i, i taki jest kierunek.
Jeśli jeszcze jest coś takiego. Marek Wesoły, poseł Prawa i Sprawiedliwości, jest z nami. Dogrywka w sieci już za sekundę. Dziękuję bardzo, do usłyszenia, do zobaczenia.
Już teraz, na żywo, dogrywka w sieci. Tylko na radiopiekary kropka p l.
Marcin Zasada, witam ponownie. Marek Wesoły, poseł PiS, jest naszym gościem. Po raz drugi pana i państwa witamy.
Witamy.
Panie pośle, zanim wrócimy do Polskiego Ładu, to jeszcze o, o, o tym, co robi y, totalna opozycja w ramach Zjednoczonej Prawicy, czyli Solidarna Polska. Minister Ziobro, może w tym problem właśnie, że minister Ziobro to ma rację w sprawie tego unijnego szczytu, w, w sprawie, na którym uzgodniono ten mechanizm warunkowości, bo po nim premier Morawiecki ogłaszał sukces, a dzisiaj jest klęska.
Panie redaktorze, tak. Wychodzi na to, że Solidarna Polska, to co, co mówiła Solidarna Polska, ale również też część polityków Prawa i Sprawiedliwości e, okazuje się dzisiaj faktem. E, Smutna jest, jest inna strona, ja wskażę inną stronę te, tej sprawy. Proszę zauważyć, że już nigdy negocjacje w Unii Europejskiej nie będą wyglądały tak samo, ponieważ jeśli Unia Europejska zapewniała przywódców na spotkaniach, że konkluzje są, są, są jak, jak coś warte i warto usiąść do stołu i te konkluzje stworzyć, a dziś te konkluzje idą do kosza i, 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 i T S U E powołuje się na, tylko na traktaty.
Dlaczego idą do, dlaczego idą do kosza? No tam było wszystko jasne mniej więcej, czego...
No bo w, no nie, w, w konkluzjach było jasno też zapisane, że praworządność nie może być przyczyną, e, jeśli chodzi o rozdzielanie finansów, a, a to zostało złamane. Więc dzisiaj Unia Europejska trochę naprawdę strzeliła sobie sama e, gola i naprawdę już żaden, żaden przywódca do tych negocjacji nie, nie usiądzie w ten sam sposób.
A co Ziobro i jego ludzie robią w rządzie?
Nigdy, nigdy już nie będzie tak samo. To, to zaufanie jest mocno obniżone w Unii Europejskiej, myślę, i to też jest wina niestety, e, zamiast merytoryki Unii Europejskiej, to niestety wina polityki i polityków Unii Europejskiej, którzy...
Znaczy, pytanie, co Polska zrobiła w, w związku z tymi zapalnymi punktami, które, o których wiemy nie od wczoraj, nie od zeszłego roku, nie od dwóch nawet.
Ja, ja mam wrażenie, panie redaktorze, że Polska właśnie chce zrobić bardzo dużo i czasami nawet moim zdaniem za dużo. My za dużo chcemy ustęp, ustępować, ale nie minister, nie minister...
Panie pośle, pan posłucha ministra, Zio- ministra Ziobry, pa, pa, europosła jakiego? On, europoseł jaki dzisiaj oskarża prezydenta Dudę o to, że się nie udała reforma sądownictwa?
Już. Panie redaktorze, panie redaktorze, proszę nie mylić faktów, nie minister Ziobro i nie Patryk Jaki siedzą przy stole negocjacyjnym w Unii Europejskiej, tylko siedzi premier i siedzą ministrowie.
Nie. Mówimy o punktach zapalnych, panie pośle.
I siedzą ministrowie. I oto oni dyskutują. I jeśli ja widzę, że raczej nasi ministrowie, premier jest pełen, był pełen i jest pełen jednak mimo wszystko szukania wspólnych mianowników z Unią Europejską i my naprawdę dużo rzeczy robimy, bierzemy na sobie ogromny ciężar i wzięliśmy na siebie ogromny ciężar transformacji i chcemy być też w tej, w tej, w tej, w tej materii docenieni i szanowani, a, Nie może być tak, że Polska, e, która, jak mówimy o zielonej transformacji, jest, jest jej fatalnym beneficjentem, bo my na siebie weźmiemy ogromny ciężar tej europejskiej zmiany. I dzisiaj nie możemy być traktowani przez Unię Europejską na zasadzie, na coś żeśmy się zgodzili i dzisiaj zasadniczo, no tak to,
Ale chwileczkę, chwileczkę, to będzie u nas transformacja, to możemy po prostu e, e, naruszać zasady praworządności? No panie pośle, to, to są dwa...
no my po, po, pie, po, pierwsze, po pierwsze nikt jeszcze nie stwierdził, że my naruszamy zasady praworządności, tylko stwierdziła to Unia Europejska, zresztą zupełnie sprzecznie z traktowaniem innych swoich państw członkowskich.
Jedno, jedno, jedno nie jest za drugie, jedno nie jest nagrodą za drugie. To po co prezydent Duda w takim razie pisze jakieś ustawy, e, które mają naprawić bałagan w sądownictwie?
Panie O, i tutaj wracamy, panie redaktorze, i tutaj wracamy do punktu, o którym pan powiedział, czy my jesteśmy ulegli, czy chcemy dyskutować z Unią Europejską. No widzi pan, i nawet prezydent Duda stara się w tym wszystkim znowu szukać, wychodzić naprzeciwko Unii Europejskiej i szukać jednak kompromisu, jakiegoś porozumienia i tak dalej. To nie jest kwestia tego, że prezydent przyznaje rację, tylko szuka rozwiązań, szuka dobrych, szuka dobrych rozwiązań.
No tak. I europoseł Jaki oskarża go o zdradę i, od, i cały bałagan w sądownictwie, wie pan, no.
No, no bo, no bo poseł Jaki, bo, bo poseł Jaki jest Solidarnej Polski, jest z ugrupowania ministra Ziobry i oni są przekonani do tego, że, że jakby Unia Europejska nie ma w tym względzie racji, no i, i bronią swojej, swojego zdania, no.
Czy leci z nami pilot? To co oni robią jeszcze w... Co oni robią jeszcze w rządzie w takim razie? Jeżeli uważają, że to jest, wie pan, to, to premier, prezydent zdradzają Polskę, z polskie interesy.
Panie redaktorze, ale nie tylko z tego sporu składa się rząd, nie tylko z tego sporu składa się rządzenie. Rządzenie składa się z wielu dobrych uchwał, z wielu dobrych kierunków, które Solidarna Polska popiera.
Ale da się jeszcze tak rządzić?
No jeśli mielibyśmy tylko o ten jeden spór rozbijać wszystkie rządy, to panie redaktorze, to my mamy chaos w Polsce, bo a, a, pamię, a pamięta pan rządy P O P S L i ciągle, ciągłe kłótnie o różne drobne sprawy, gdyby to...
A to nie jest jeden, to nie jest jeden spór tylko. Pamięta pan szczepionki i... To wie pan, ich kłótnie o drobne sprawy to było przedszkole.
No właśnie.
Przy, przy, wy, wy się doktoryzujecie z tych kłótni.
Ale panie, no to... No to znaczy, że jesteśmy jednak mimo wszystko dobrze zorganizowani i silni, jeśli mamy, jeśli nas nie po, jeszcze nie położyło tych rządów, tak jak pan tu mówi, trudne spory, to znaczy, że jesteśmy jednak odpowiedzialni za Polskę i jednak robimy to w sposób prawidłowy, potrafimy się kłócić, ale potrafimy nie szkodzić Polakom. No i, i chcemy, chcemy jednak, żeby, <clears throat> chcemy jednak, żeby wszyscy, żeby jednak Polska była bezpieczna, jeśli chodzi zarówno gospodarczo, jak i, i, i ogólnie.
Chyba że... Chyba że Polski Ład. Czy premier Morawiecki, wracając do Polskiego Ładu, o którym pan wspominał wcześniej, premier Morawiecki zasłużył na dymisję?
Panie redaktorze, na dymisję zasłużyli te osoby, które już nie są, nie są w Ministerstwie Finansów. Dlaczego? Bo oni, minister finansów i wiceministrowie, właśnie zajmowali się stricte przygotowaniem tego dokumentu i oni zapewniali premiera o tym, że jest wszystko przygotowane. To na barkach ministra finansów, już panu mówię, na barkach ministra finansów wisi ostateczna decyzja i rekomendacja dla premiera tego, czy wprowadzamy, czy jest dobry moment, czy wszystko jest przygotowane i tak dalej.
I to oczywiście nie było szukanie kozła ofiarnego.
Premier nie zajmuje się bezpośrednio w każdym ministerstwie wszystkimi sprawami, musi zaufać swoim ministrom. No i tutaj mamy efekt takiego działania. Pan minister Kościński wziął na siebie odpowiedzialność, no, ponieważ dał zielone światło do tego, aby wprowadzić Zielony Ład od strony technicznej, że jest wszystko przygotowane.
Polski.
Przepraszam, Polski Ład od strony technicznej, że jest wszystko przygotowane i poniósł dzisiaj konsekwencje tego. Oczywiście troszeczkę konsekwencje spadają na wszystkich nas, na, na, również na polityków. I dzisiaj musimy się z tego tłumaczyć i gdzieś też nie chowamy głowy w piasek, mówimy tak jak jest, staramy się do tego podejść uczciwie. Jak ja, ja już kilka razy gdzieś tam powiedziałem w mediach, że błędów nie popełnia ten, tylko ten, kto nic nie robi po prostu. My naprawdę robimy bardzo dużo i tutaj w, tym, w tych naszych działaniach Zjednoczonej Prawicy, jeśli popełniamy błędy, no to tylko widać, że, że jednak jesteśmy aktywni, jeśli chodzi o, o zmiany, o zmiany dla Polaków, o, o rozwijanie Polski. Panie redaktorze.
Proszę Państwa, przede wszystkim, panie pośle, chciałem pana zapytać, czy pan pamięta, jak się nazywa ten minister finansów, który poleciał za Polski Ład, ale jest pan jednym, jest pan w tej mniejszości polityków Zjednoczonej Prawicy, którzy wiedzą, pamiętają nazwisko ministra Kościńskiego.
Tak, tak, ja nawet wiceministra Sarnowskiego, także wie pan, ja...
To jest, to jest chwalebne po pierwsze, ale e, e, wie pan, Jarosław Kaczyński powiedział e, ciekawe słowa w, e, kilka dni temu, że powierzenie tego, to, był, to było błędem fundamentalnym, powierzenie tego Polskiego Ładu ludziom, którzy nie byli zainteresowani powodzeniem tego przedsięwzięcia. Tylko, tylko inna ciekawa refleksja sprzed paru dni w tym studiu, Bogusław Ziętek, sierpień osiemdziesiąt, on mówi, że to premier Morawiecki wygląda, jakby sabotował ten Polski Ład. To wie pan, co, co tam się dzieje, co się w głowie nie mieści.
Panie redaktorze, no niestety premier to też jest taka funkcja, gdzie, gdzie w, w takich sytuacjach spada, spadają jednak gromy na głowę tego najważniej, ten, tej najważniejszej osoby. Jak widzimy, spadają gromy nie tylko na głowę premiera Morawieckiego, ale też na, na prezesa partii Jarosława Kaczyńskiego. Ja się cieszę, że naprawdę myśmy jako posłowie, jako poseł przecież interweniowaliśmy wielokrotnie przed wprowadzeniem Polskiego Ładu, gdzieś mając tam delikatne wskazania jednak specjalistów. Tutaj myśmy się nad tym programem, nad tą ustawą zastanawiali i widzieliśmy jednak delikatne niedociągnięcia. Ja żałuję, że właśnie ministerstwo nie zareagowało. Ostatnie, ostatnie zaproszenie nas jako posłów w kontekście interpelacji odnośnie Polskiego Ładu przez ministra finansów to było kilka dni przed jego dymisją, więc, więc jakby dopiero wtedy te, te poważne zainteresowanie posłami. No ministerstwo naprawdę uwierzyło w to, że stworzyło genialny dokument i tutaj, tutaj naprawdę duży błąd.
Wie pan, co mówi Kościński, minister, były minister Kościński?
No.
A on mówi w, w ciekawy wywiad też w Rzeczpospolitej, yy, że yy, on wykonywał polecenia premiera, po pierwsze, a te yy, dyspozycje yy, przychodziły od innych ministerstw, a także z samej Nowogrodzkiej.
Mhm. No to,
Więc on właściwie był wykonawcą tego, co spływało do niego z głównych ośrodków władzy.
no tak, panie redaktorze, no to tak, pan ma nad sobą szefa i szef każe wykona, wykonać panu konkretne zadanie i teraz pytanie, czy pan wykona je w sposób prawidłowy, czy nie. To już tutaj się skupia na panu. Także minister Kościński powinien raczej, Minister Kościński powinien się raczej skupić na tym, no przecież nikt go, nikt go, jak się to mówi, koniami w tym ministerstwie Nie trzymał.
A to ktoś powinien też to weryfikować w takim razie.
Jeśli był przekonany jako minister finansów, ważna osoba w państwie o tym, że jest to błędny dokument, to miał to wszemi wobec ogłosić po prostu i podać się do dymisji, a nie dzisiaj, a nie dzisiaj mówić o tym, że ktoś inny jest winny, a nie minister finansów, panie redaktorze.
To w tej samej chwili, idąc pańskim tokiem, to minister Ziobro już piętnaście razy powinien się podać do dymisji jako minister sprawiedliwości.
No panie redaktorze, na razie, na razie, a dlaczego?
No jak? No jeżeli nie popiera tego, tamtego, mm, takiej decyzji, tam, tamte...
No i jako minister broni twardo swoich, w swoim ministerstwie broni twardo swoich decyzji, także
A jeżeli one są błędne?
no to ja podał pan zły przykład, bo, mi, bo minister Kościński nie był w stanie bronić swoich, swoich poglądów widocznie.
No nie, no jeżeli... A, a, a reformy sądownictwa jest w stanie bronić ktokolwiek, panie pośle?
No na dzisiaj odpowiada za tą reformę minister, Ministerstwo Sprawiedliwości, więc minister Ziobro broni tej, tej, tych decyzji.
No tak. Pan zapyta, pan zapyta kogokolwiek, czy w sądach jest lepiej, szybciej, skuteczniej, sprawniej, no wie pan.
Panie redaktorze, w sądach nigdy nie było lepiej, skuteczniej, sprawniej i trzeba to reformować.
<laughs> No i
I niestety wie pan, że największą, wie pan, co jest największą przeszkodą w reformowaniu sądów?
właśnie.
Sami uczestnicy, sami, sami sędziowie i sam, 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 samo to środowisko, bo, bo to środowisko nie chce po prostu zmian.
Panie pośle, ale nie było, nie było takiego ministra sprawiedliwości, który przez sześć lat miał władzę absolutną.
To środowisko nie chce zmian. Nie.
Wymienił wszystkich, kogo się dało.
No to widzi pan, jak to jest trudne, jak to jest trudna płaszczyzna, że od czasów P R L-u nie potrafimy tych, tej, tej, te, tego pola zreformować.
Poza kadrową, kadrową rewolucją pan widzi tam jeszcze jak, jak, jakąkolwiek korzyść?
No nawet ta kadrowa do końca się, jak pan widzi, nie udała, bo, bo jednak, bo jednak no, no tam tych dwóch czy trzech sędziów, dwóch, trzech sędziów, którzy zamiast, którzy zamiast poświęcić czas na, na wykonywanie swojego zawodu, zajęli się polityką, to ja tego nie żałuję.
Oj, ta kadrowa się udała całkiem nieźle akurat. Dwóch, trzech, to cała, cała armia. Panie pośle, posłowie tacy jak pan, to e, e, firmują to wszystko jeszcze, bo wierzą w Zjednoczoną Prawicę, czy po prostu nie ma dokąd, nie ma dokąd jechać, nie ma dokąd pójść?
Nie, panie redaktorze, no, to nie jest kwestia wiary w Zjednoczoną Prawicę. Tak? Ja, tego, ja do tego tak ideologicznie nie podchodzę. Ja uważam, że naprawdę zarówno prezes Kaczyński, jak też no naprawdę większość polityków Prawa i Sprawiedliwości ma dobre myślenie na temat zmian w Polsce. My wiemy jakby i widzimy dobre rzeczy i cieszymy się z tych rzeczy, które udało nam się zrobić. Ja nie, nie, nie traktuję tego, że te sześć lat rządów Prawa i Sprawiedliwości jest czasem straconym, bo naprawdę widać to na ulicach, widać to po społeczeństwie, że dokonaliśmy naprawdę wielu rewolucyjnych zmian, poprawiliśmy życie Polaków. I wiadomo, że dzisiaj, kiedy światowy kryzys troszeczkę nas gryzie, panie redaktorze, gdyby dzisiaj nie było inflacji, gdyby nie było kryzysu energetycznego, który Unia Europejska jakby pcha i jeszcze jest ślepa i nie widzi w dzisiejszych czasach, że, że jak tak dalej pójdzie jakieś Fit for fifty-five, które po prostu pogrąży nas jako Europejczyków, Unia Europejska nie reaguje w ogóle na rzeczywistość geopolityczną, to panie redaktorze, za chwilę naprawdę obudzimy się w złej rzeczywistości. Gdyby nie te przeszkody, to na, panie nie było, panie redaktorze, by pięć siedem P K B w Polski, tylko byłoby siedem osiem P K B.
Panie pośle, gdyby, a gdyby jeszcze Tuska nie było w ogóle, gdyby jeszcze nie było Donalda Tuska, który torpeduje.
Panie redaktorze, Panie redaktorze, ja jestem zwolennikiem niewspo-, niewspominania o, nazwiskami o, o politykach, którzy w rzeczywistości wbrew pozorom aż tyle nie znaczą. Także zostawmy, zostawmy tutaj te, te nazwisko, bo tutaj nie warto się zajmować.
Panie pośle, a no to takie, gdyby, gdyby, gdyby babcia miała wąsy, wie pan, to też takie mówienie.
<laughs> Panie redaktorze, no ja zostawmy, tutaj są politycy aktywni.
<coughs> A gdyby, a po, polityka wobec Śląska, panie pośle, panu posłowi ze Śląska, to tak akceptuje pan ją?
No polityka wobec Śląska, to ja już powiedziałem, polityka wobec Śląska niestety również ma źródła w tym, co, co się dzieje w Unii Europejskiej. Nie możemy tego rozrywać i ja uważam dzisiaj, że polityka wobec Śląska jest też, wymaga dzisiaj absolutnej zmiany. Absolutnej zmiany i to nie tylko wobec Śląska, no bo dzisiaj Śląsk jest głównym beneficjentem zmian transformacyjnych, jeśli chodzi o energetykę.
Co to znaczy? Załóżmy, że beneficjentem.
O właśnie, w złym tego słowa znaczeniu, w sensie, że będzie spadkobiercą tych wszystkich skutków, które, które no właśnie źle powiedziałem, źle powiedziałem, to to nie beneficjentem.
Inaczej ma polegać, inaczej, inaczej ma polegać zmiana polityki.
Zmiana polityki przede wszystkim w moim przekonaniu dzisiaj już powinna polegać na tym, że naprawdę świat, jeśli chodzi o energetykę, dzisiaj jesteśmy w innym miejscu niż dwa trzy lata temu, kiedy tworzyliśmy, nie wiem, likwidowaliśmy Ministerstwo Energii, a, a tworzyliśmy Ministerstwo Aktywów Państwowych. Dziś mamy inną sytuację geopolityczną, mamy kryzys na wschodzie, mamy kryzys gazowy, mamy jednak mimo wszystko agresywną politykę Unii Europejskiej, jeśli chodzi o transformację. My jesteśmy krajem opartym nadal w siedemdziesięciu procentach na węglu. Ta transformacja, ta transformacja już kosztuje bardzo dużo, a Fit for pięćdziesiąt pięć w obliczeniach wielu specjalistów będzie kosztowało jeszcze więcej. I dzisiaj niestety my jako Polska, jako, jako Zjednoczona Prawica też powinniśmy odpowiedzieć w ten sposób, że, że powinniśmy mimo wszystko, nie wiem, ja, ja jestem zwolennikiem powołania ministerstwa, które tylko i wyłącznie się zajmie tą sprawą, ministerstwa dedykowanego transformacji energetycznej, czy transformacji energetycznej połączoną, połączonej z transformacją regionów. Ja uważam, że dzisiaj absolutnie tutaj potrzeba silnej osoby, która będzie w stanie odpowiadać nie tylko w ramach tutaj krajowego układania tej energetyki na naszym podwórku, ale również będzie w stanie odpowiadać na rzeczywistość zewnętrzną, na, na te trudności, które po, pojawiają się z zewnątrz.
Czyli chce pan wyrwać Śląsk y, transformacji i górnictwo z rąk y, ministra Sasina?
I to jest element, panie redaktorze, to nie jest, że chcę wyrwać z rąk ministra Sasina. Ja uważam, że sama nazwa Ministerstwa Aktywów Państwowych to jest troszeczkę dzisiaj jakby tam jest tak szeroki zakres działań. Proszę zauważyć, że w tym ministerstwie są, jest górnictwo, ale są też banki, jest, jest lotnictwo. Niech pan zobaczy, jakie tam jest szeroka...
No ale jak pan nowego ministra powoła, to co to uzdrowi, to polityka wobec górnictwa i wobec Śląska nagle się odmieni?
Panie redaktorze, dziś mamy taką sytuację, że energetykę mamy tak, w Ministerstwie Środowiska, mamy w Ministerstwie Aktywów Państwowych, bo przecież za, za, rzeczywiście za kierunki energetyczne w Polsce odpowiada Ministerstwo Środowiska, czyli pani Anna Moskwa. Mamy energetykę w Ministerstwie Rozwoju, Piotr Naimski z całą energetyką jądrową, z, z, z gazyfikacją, Ministerstwo Rozwoju. Proszę zauważyć, jak to jest poroz, Porozbijany. Ja jestem przekonany, że dzisiaj trzeba zjednoczyć te, te wszystkie elementy, bo one są układanką jednej gry, a nie os- osobnych interesów. Dzisiaj nawet to nie jest zarzut, bo ci ministrowie troszeczkę mają też inne patrzenie na, o coś innego muszą zadbać. Każdy z tych ministerstw jest troszeczkę w innym miejscu, a energetyka dzisiaj potrzebuje mimo wszystko jednego kierunku, jednego myślenia. To jest tak jak szachownica, to musi być jedna szachownica, jeśli chodzi o układanie tego miksu energetycznego w Polsce.
A to jest pański pomysł, panie pośle, z tym ministerstwem, czy to jest coś, coś więcej niż tylko y, rzucony pomysł na antenie?
Panie redaktorze, ja myślę, że o tym się rozmawia w kuluarach. My rozmawiamy o tym z politykami, rozmawiamy też z ministrami. <clears throat> To nie jest kwestia, czy to jest mój pomysł, ja tutaj absolutnie nie chcę być.
Czyli w, powrotu do ministerstwa osobnego, ministerstwa, nie wiem, energii, tak? Czegoś takiego jak Ministerstwo Energii kiedyś, tak?
Ja nie myślę, że nie tyle energii, ja bym powiedział tej transformacji energetycznej, bo rzeczywiście ja bym nie chciał, Unia Europejska też musi widzieć, że my się chcemy transformować, bo się chcemy transformować i my też musimy na zewnątrz pokazać, że, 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 to, że my jako Polska, jako rząd Zjednoczonej Prawicy odpowiadamy właśnie na rzeczywistość geopolityczną, stwarzając Ministerstwo Transformacji Energetycznej, pokazując, że ma poważnie...
I kto, kto byłby tym silnym ministrem, który, który tam podejmowałby jakieś decyzje?
Panie redaktorze, nie będę tutaj się bawił, w, to nie jest moja rola, jestem posłem szeregowym, zwykłym posłem Prawa i Sprawiedliwości, są ministrowie, jest prezes, jest premier, ale ja uważam, że, że na pewno jest wiele osób, które zajmuje się energetyką na co dzień, bo tutaj potrzebna jest osoba absolutnie znająca te wszystkie niuanse energetyki, tych zmian, ale też osoba, tak jak mówię, o silnym, o silnym, o silnej pozycji, o silnym charakterze, która, która Nie, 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 panie redaktorze.
Która posprząta po, po, po wicepremierze Sasinie, rozumiem, tak? I Pyziku, ministrze Pyziku.
Nie, panie redaktorze. Ja uważam, że, że proszę też zauważyć, że, że jakby no zostały pewne, pewne dokumenty w górnictwie przygotowane, jest, pod, jest jakby podstawa. O co dzisiaj, o czym dzisiaj rozmawia, czy Bogusław Ziętek, który tu pana często gości, czy Dominik Kolosz. No dzisiaj wszyscy chcą pilnować umowy społecznej, która została przecież wynegocjowana za ministra, za ministra Sobonia, chcą, żeby była realizowana i tak dalej.
Proszę. Od miesięcy rząd nie jest w stanie wystąpić o zgodę do Komisji Europejskiej na realizację tej umowy społecznej.
Trzeba to robić po prostu.
W zamian za to wicepremier Sasin kilka dni temu ogłosił, że uruchamia pieniądze dla górnictwa zapisane w tej umowie, a później w ustawie górniczej bez zgody Komisji Europejskiej.
Ja, ja, ja ministrowi Sasinowi dziękuję za to, jest odważna decyzja.
O co tu chodzi, panie pośle? Za te pieniądze.
Ja to uważam, to jest odważna, dobra, odważna decyzja. Bez, bez, tych pieniędzy, bez tych pieniędzy my tu na Śląsku mielibyśmy ogromny problem, to jest pierwsza rzecz.
Samowolna przy okazji. A jaki problem, panie pośle, jaki, na czym polega problem?
E,
Wypłacono czterysta milionów, bo trzysta pięćdziesiąt zabrakło w P G G na czternastki.
ale też P G G już uruchomiło też programy odejść górników, to, te, te pieniądze już są wypłacane, e, więc jakby też obciąż, obciąża...
Ale te pieniądze na te pieniądze z umowy społecznej, transformacyjne pieniądze tak zwane, poszły na czternastki.
Panie redaktorze, poszły do puli P G G, która by, żeby, żeby utrzymać płynność finansową, bo tak jak mówię, P G G również wcześniej zajmowało się już zapisami umowy społecznej i proszę tak jakby tego nie, nie, bo to wie pan, to nie jest tak jeden do jeden, to jest olbrzymia spółka i nie, nie możemy w ten sposób.
Czternastki. No tak, trzysta pięćdziesiąt milionów, panie pośle, tyle brakowało.
To jest mocne, mocne uproszczenie, mocne uproszczenie i proszę pamiętać, że redaktor nie powinien posługiwać się językiem opozycji, tylko zadawać pytania.
<laughs> Ale to ja panu pytam, to na co, na co poszło czterysta milionów, panie pośle, do P G G?
Także pan, pan, pan w tej chwili powtarza, pan w tej chwili powta, pan w tej chwili powtarza mało merytoryczny, mało merytoryczne hasła opozycji, która chce na tym coś ugrać.
No nie, no ale... Ale co, na co, na co te pieniądze, panie pośle?
czterysta milionów poszły do budżetu P G G, żeby mogło, żeby P G G mogło funkcjonować, ponieważ P G G już realizuje dzisiaj politykę, zapisy umowy społecznej, czyli o, o, od kilku, już powiedzmy, to będzie umowa społeczna rok, a my już to robimy wcześniej, ciągle obniżamy moce wydobywcze te, te, tej spółki, a wiemy, że koszty są na odpowiednio wielkim poziomie i jeśli zgodziliśmy się na to, to pieniądze, czyli dwadzieścia osiem miliardów, są rekompensatą za to, że wycofujemy się z wydobycia węgla.
Panie pośle, nikt... Rozumiem, to jest element umowy społecznej, porozumienia.
I tutaj jakby, żebyśmy mieli jasność, i te czterysta milionów to jest pierwsza transza właśnie tej rekompensaty na ten cel.
Jest to element porozumienia ze związkami, które było negocjowane miesiącami, potem uzgodnione, podpisane i tak dalej. Czekamy na, na skonsumowanie tego porozumienia.
I te czterysta milionów jest tą częścią tego porozumienia.
Tak czy inaczej, ale jak wytłumaczyć to, panie pośle, w, w Brukseli? Łamiemy prawo, ponieważ po, polski rząd nielegalnie wypłaca, dokonuje pomocy, aktu pomocy publicznej, żeby wypłacić de facto czternastki w bankrutującej spółce.
Mhm.
No to, to, to w jaki sposób, wie pan, e, e, wytłumaczyć to w Komisji Europejskiej, z którą my jeszcze chyba nie rozmawiamy w ogóle o, o tym wniosku notyfikacyjnym?
Z tego co wiem, to, że to rozmawiamy, tak jak mówię, nie jestem ministrem, ale to trzeba zapytać e, Brukseli, trzeba zapytać e, również e, polityków, e, dlaczego e, tak ważna sprawa jak transformacja na, w Polsce, transformacja na Śląsku, e, spotyka się w Brukseli z ciągłymi pytaniami, z ciągłymi próbami obniżania tego, co Polacy w zgodzie, na co Polacy w zgodzie się dogadali między rządem a, a stroną społeczną. I dlaczego Bruksela ciągle chce to negować, ciągle każe nam przeliczać, ciągle każe nam ten, to zakończenie górnictwa e, skracać te, te lata.
Ale, ale dlaczego, ale co na...
Dlaczego Bruksela zamiast skupić się na tym, aby zastosować w Polsce taki sam program, jak był w Niemczech, ciągle próbuje gmerać i, i szperać przy tym, jak Polacy się dogadali. I tutaj leży problem.
Panie pośle, ale to chwileczkę. Proces pre, prenotyfikacyjny tego przygotowania tych, tych właściwych negocjacji to zakończył się w zeszłym roku. I czym prędzej polski rząd miał złożyć wniosek notyfikacyjny, czyli właściwe, oczywiście spóźniony, cztery terminy już minęły. To, to gdzie tutaj, co tu się toczy, jakie negocjacje? No skończyły się wstępne negocjacje, miały zacząć się właściwe, ale my nie potrafimy, polski rząd nie jest w stanie wysłać wniosku do, do Komisji Europejskiej.
Polski rząd jest w stanie wysłać wniosek, tylko polski rząd, to, to, pan te, to, to ten zarzut, który pan stawiał, każdy kolejny minister niestety, jadąc do Unii Europejskiej, ciągle próbuje wychodzić naprzeciw tym oczekiwaniom, że, że jak urzędnicy Unii Europejskiej powiedzą, a może byś, byście państwo spróbowali zrobić nie czterdzieści dziewięć, a czterdzieści pięć, a może czterdzieści. No i my wracamy do Polski i teraz siadamy i się zastanawiamy, czy my chcemy rzeczywiście, bo to przecież Unia nas prosi, to może my rzeczywiście się nad tym zastanówmy.
No tak wyglądają negocjacje w sumie, nie?
No, no wie pan, no, no ale to tu jest ten problem, bo, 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 bo w Brukseli powinno, aha, i, i, i błąd nasz, twarde stanowisko. Nie, nie wracamy nigdzie z powrotem, my to mamy uzgodnione ze stroną społeczną, taki jest nasz wniosek. E, ta, tak chcemy, żebyście to zaakceptowali.
No dobrze, dobrze, ale można było, można było o tym...
To może to jest błąd, że nie było tego stanowczego, stanowczego jednak mimo wszystko ostatecznego stanowiska, że nigdzie ni-, z powrotem nie z tym nie jedziemy, bo, bo Polacy zaakceptowali takie rozwiązanie i chcemy, aby...
Mo... Panie pośle, ale nie obawia się pan, ostatnie pytanie, ostatnia kwestia, że skończy się jak ze Stocznią Szczecińską, albo jak z Turowem.
Tak.
Tam minister Sasin to nie jest, wie pan, gwarantem.
No panie redaktorze, no, panie redaktorze, no wszyscy robimy, żeby nie było takie, tak, takiego, takiego, takiego kataklizmu, dlatego my też jako posłowie, też naprawdę tu wielu posłów na Śląsku, ja mam, tutaj próbujemy się też jednoczyć i próbujemy mówić jednym językiem w tej chwili.
No tak, dlatego wypłacamy pieniądze bez zgody.
Wszyscy robimy wszystko. I to jest nie tylko, ja powtarzam, to nie jest tylko kwestia Śląska. Dzisiaj to jest kwestia energetyki państwa, bezpieczeństwa energetycznego. Panie redaktorze, jak, nie daj Boże, wybuchnie wojna na wschodzie, jak pozakręcają się te wszystkie kurki, panie redaktorze, to wczoraj spowodowało wiatr, że nie było w paru miejscach prądu i zasięgu, to proszę popatrzeć, jaki chaos w, in, w internecie. A jak będzie ten kryzys energetyczny, na który my nie odpowiemy, to będziemy naprawdę, e, cofniemy się o, o lata świetlne, jeśli chodzi o gospodarkę i o rozwój naszego państwa wstecz.
Marek Wesoły, poseł Prawa i Sprawiedliwości był dziś z nami. Dziękuję bardzo. Miłego dnia, do zobaczenia i usłyszenia.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.